Spotkali się, by porozmawiać o poezji. W piątek w Miejskim Domu Kultury odbył się już po raz czwarty Zduńskowolski Parnas Literacki.
Pomysł na spotkania artystyczne pod takim tytułem zrodził się z potrzeby spotkań zwykłych śmiertelników z ludźmi, którzy potrafią ukazać nasz świat poprzez bardzo różny poetycki pryzmat. Jak powiedział zduńskowolski poeta Roman Tomaszewski, Parnas literacki to sentymentalny powrót do spotkań, które już dawno miały miejsce w klubie literackim Topola.
Pragniemy, aby Zduńskowolski Parnas Literacki dawał okazję do spotkań ludzi, którzy szukają odskoczni od codziennej szarzyzny i pogoni za czymś, co niestety ciągle od nas ucieka i nas oddala od nas samych, sprawiając, że niegdyś jaśniejące w nas promienie żywotności przygasają, czyniąc nas smutnymi, bladymi, cielesnymi powłokami. Chcielibyśmy, aby światełko rozpalonego u nas oliwnego poetyckiego kaganka wędrowało do waszych domów, aby rozświetlało wam każdą ścieżkę, ścieżynkę, drogę, pozwalając trafiać do naznaczonych celów.
W piątkowym spotkaniu wzięli udział znani i cenieni poeci Maria Duszka, Andrzej Dębkowski i Miłosz Kamil Manasterski. Każda z zaproszonych osób mówiła o sobie i swoich wierszach. Recytowała zduńskowolanom wybrane przez siebie utwory.
Mój syn nie rozpoznaje jeszcze pisma. Szekspira drze tak samo łatwo jak rachunek z elektrowni. Przyjdzie czas, że będę go uczył tajemnych znaków. Zaczniemy od czegoś łatwego. Od księżniczek, żab i rycerzy. Faktury V A T, druki przelewów, wezwania do zapłaty zostawimy na koniec. Może znikną, nim wyrośnie z bajek.
Aby miłośnicy poezji mogli bliżej poznać Marię Duszkę, Andrzeja Dębkowskiego i Miłosza Manasterskiego, przygotowano dla nich specjalne pytania. Ich autorem był poeta Roman Tomaszewski.
W poezji najważniejsze jest to, żeby być sobą, po pierwsze. I żeby nie silić się na pseudofilozoficzny język, którego autorzy najczęściej sami nie rozumieją, co napisali. Niestety tak we współczesnej poezji dzieje się coraz częściej. Jeżeli piszemy, to piszmy językiem normalnym, takim jakim się posługujemy, językiem zrozumiałym dla drugiego człowieka, no przede wszystkim dla tych, którzy będą czytali, czy będą próbować to robić. Ja należę do ludzi, którzy mówią, że poetą się nie bywa. Poetą nie można bywać. Chociaż jest też taka szkoła, która mówi, ja, ja bywam poetą wtedy, kiedy siadam i piszę wiersze. Co za brednie. A kiedy ja kopę swój ogródek, bo ja mieszkam w prywatnym domu, albo koszę trawniki, czy przycinam drzewa i żywopłoty, to ja nie jestem poetą. Ja większość swoich tekstów napisałem podczas tego typu prac.
Bo dla mnie pisanie poezji to jest jak ubieranie świątecznego drzewka.
Jak dodał Andrzej Dębkowski, poeta podczas pisania powinien myśleć o trzech podstawowych rzeczach. Skąd jest, jaka jest jego ziemska wędrówka i co jest po drugiej stronie. Twórcy, jako swego rodzaju skarb, powinni ulepszać i unowocześniać świat i coś po sobie zostawić.
I ten dom świetny jest tylko pomysłem na wiersz.